Dwa często wybierane rodzaje kotłów na paliwo stałe, o których wspominaliśmy w poprzednich filmach, to kotły zasypowe lub podajnikowe. W dzisiejszym odcinku koncentrujemy się na tej pierwszej grupie, ale najpierw sprawdzimy, jak powstają kotły grzewcze. Budowa kotłów centralnego ogrzewania na paliwo stałe jest oczywiście zróżnicowana, ale system produkcji jest często zbliżony. Po fazie projektowej jednym z pierwszych zabiegów jest wycinanie poszczególnych elementów z arkuszy blachy o różnej grubości. Odpowiednią formę oraz wygląd zewnętrzny gwarantuje proces gięcia. Każdy element musi przejść kontrolę jakości i zgodności z projektem, aby podczas montażu wszystkie części do siebie pasowały. Bardzo istotny jest również proces spawania, który zapewnia kotłom wytrzymałość i możliwość wieloletniej pracy przy zachowaniu odpowiedniej szczelności. Część procesów produkcyjnych odbywa się automatycznie, ale końcowa jakość to efekt pracy ludzi, którzy od lat zajmują się budową takich urządzeń. W przypadku kotłów PEREKO rocznie produkuje się dziesięć tysięcy egzemplarzy. Wśród nich bardzo duża grupa urządzeń zasypowych. To najbardziej popularna rodzina, obejmująca maszyny przeznaczone do tradycyjnego spalania różnych rodzajów węgla i drewna. Odnosząc się do sposobu spalania materiałów w kotłach zasypowych, wyróżnia się modele górnego spalania, dolnego spalania oraz górno-dolne, przy czym największą popularnością cieszą się urządzenia z tej pierwszej grupy.
Co można więcej powiedzieć o kotłach zasypowych?
Kotły zasypowe, no, najbardziej popularna linia kotłów na paliwa stałe na rynku. Charakteryzują się prostą obsługą, są ekonomiczne, jeśli chodzi o koszt samego zakupu kotła, a także kosztów eksploatacji, czyli paliwa.
Popularność kotłów zasypowych jest związana z trzema czynnikami. Po pierwsze, ich zakup nie wymaga dużej inwestycji finansowej. Są po prostu tanie. Co więcej, kotły zasypowe to konstrukcje uniwersalne. Wszystko zależy od modelu, ale przykładowo w kotle K S W Master można spalać węgiel i miał węglowy jako paliwo podstawowe oraz cały szereg innych produktów jako paliwo zastępcze. Między innymi drewno, ekogroszek, pelet czy brykiety, a i to nie koniec listy. Trzecia cecha to względnie prosta konstrukcja i łatwa obsługa, choć w niektórych modelach nie brak rozwiązań innowacyjnych. We wspomnianym modelu oprócz systemu nadmuchów zastosowano układ kieszeni wodnych wydłużających obieg spalin i zwiększających sprawność.
W przypadku kotłów zasypowych z górnym spalaniem są dwie główne metody palenia. Jedna bardziej wydajna, a druga mniej. W następnym odcinku pokażemy tą bardziej wydajną w praktyce.